Jest ciekawostka, jest anegdota, bo tak prawdę mówiąc, jak gmina powstała, ja już tam byłem gospodarczym w urzędzie miasta, no bo to już było osobno. To też nie myślałem, że ja przejdę, będę pracował w urzędzie gminy, bo ja już tam miałem, wiedziałem co, gdzie, jak w tym urzędzie miasta, ale jak już doszło do tego podziału, w urzędzie miasta na przykład były dwa samochody, dwa polonezy. Jeden polonez był do dyspozycji pana burmistrza, pan burmistrz miał kierowcę, ja już wtedy kierowcą nie byłem. I ja miałem drugiego poloneza, który był do mojej dyspozycji. No i wiadomo, że jako gospodarczy, no to w moim polonezie było wszystko najlepsze. No i po podziale trzeba było któregoś poloneza oddać. Kierowca tamtego poloneza, który jeździł, notabene pan Modrzejewski z burmistrzem, chciał zostawić tego swojego, bo ten był biały, a nasz był kremowy. No i zacząłem wszystko to, co dobre z tego żółtego przekładać do tego białego, żeby było sprawne. No a potem się okazało, że ja przeszedłem do urzędu gminy i musiałem z tym zdezelowanym <laughs> sam przez siebie jeździć.
Na zebraniu w Loryńcu pewna starsza pani skarżyła się na stan dróg i mówi, że jak wracam z kościoła z Wąglikowic rowerem, to są takie dziury, że mnie szczęka wypada. Nie? Także to też odzwierciedlało po prostu ten stan, jaki był.
Zawsze moim marzeniem było, żeby można było więcej czasu poświęcić na sprzątanie poboczy. Bo ja sobie nie zdawałem sprawy, że to co... I mało kto dzisiaj może na ten temat sobie nie zdaje sprawy, ile jest śmieci w poboczach. Był taki, nie powiem jaka miejscowość, ale jeden z pracowników otrzymał ode mnie polecenie sprzątnięcia takiego odcinka. To było około 6 kilometrów. I mu powiedziałem, że jeżeli szybciej przejdzie ten odcinek i posprząta, to może zostać w domu, bo docelowy odcinek był tam, gdzie on mieszkał. Daję mu kilka worków. No i po 2 godzinach jest telefon. No ja sobie myślę, o, aż tak szybko to zrobił. A tu się okazuje, że on do mnie dzwoni z informacją, że jemu worków zabrakło. <laughs> Więc musiałem mu dowieść i z oszczędności dnia nic nie zostało, bo musiał uczciwie robić. Przeszedł do końca odcinek, ale tych worków było 3 razy tyle, co ja mniej więcej przewidywałem.
A to prawda, że pan też czasami zdarzało się, że pan również te pobocza sprzątał?
No, z poboczy to nie, <laughs> ale z przystanków to tak. Ale wtedy się odwracałem, <laughs> żeby mnie nie poznali.
Jedna z pań, co zebranie tam się upierała, że ma być lampa, dlaczego u nas nie ma lampy? Rzeczywiście tam nie było żadnej lampy, nie? Ja mówię, no po co pani ta lampa? Przecież pani w nocy śpi. Jo, ale może ja sobie będę dorabiać pod tą lampą.
Am Tag nach meiner Amtseinführung im Mai 2001 bin ich sofort.
Zaraz następnego dnia po mojej inauguracji w maju 2001 roku od razu pojechałem do gminy Kościerzyna na pierwszą partnerską wizytę. I tu szczególnie zapamiętałem jedną zabawną anegdotę. W Niemczech mieliśmy już letnie temperatury i dlatego ubrania członków naszej delegacji były odpowiednio już letnie i przewiewne. W Kościerzynie zostaliśmy bardzo ciepło przyjęci, jednak temperatura powietrza była dość niska i było chłodno. Wieczorem na oficjalnej kolacji, która odbywała się na tarasie hotelu, patrząc na mnie można było chyba widać, że jest mi zimno. Pastor dr Voss, który siedział obok mnie, popatrzył na mnie, podciągnął nogawkę spodni od garnituru i po ojcowsku doradził mi, żebym zrobił tak jak on i założył pod spód piżamę, jako dodatkową warstwę ocieplającą.
Kiedyś miałem takie kazanie, które, no jak to na początku Wielkiego Postu, w Środę Popielcową, o alkoholu, o trzeźwości, bo jest tydzień trzeźwości. A ponieważ mieszkałem przy tej głównej ulicy, nie byłem wtedy jeszcze mieszkającym w domu, po tej Środzie Popielcowej pytam mojego parafianina, a tam bardzo dużo ludzi przechodziło obok tego domu, tak o 16, kiedy pociąg wracał z Gdańska, ze stoczni wracali, z portu. Pytam się, a gdzie ci ludzie są? Przecież nikt nie chodzi teraz do pracy. A jeden mówi, księże, oni teraz po tym kazaniu tymi biszongami chodzą. <laughs> Czyli nie chcieli się pokazać. Ale było to bardzo miłe, takie pełne radości, zrozumienia wzajemnego. Także ja dzisiaj wspominam bardzo serdecznie tamten czas.
Zabawna sytuacja była na pierwszej sesji, którą prowadziłem, bo to jako przewodniczący. Zostałem przewodniczącym Rady Gminy Kościerzyna w dokładnie moje 43. urodziny. No i jak już po wyborze komisja skrutacyjna stwierdziła, że zostałem przewodniczącym Rady, zażartowałem sobie na całym forum przy sołtysach i radnych, że musiałem dokładnie 43 lata czekać, żeby zostać przewodniczącym. No i tak nie wiem, czy słuchają mnie, czy nie słuchali mnie, raczej chyba nie słuchali, bo się nikt nie domyślił, że to były akurat moje urodziny.
Swego czasu gmina zorganizowała wyjazd sołtysom.
To był ich pierwszy, tam większość była pierwszy raz na jakimś tam wyjeździe takim dalszym i w góry pojechaliśmy. Ja byłem z nimi i pamiętam, nocowaliśmy w hotelu Kasprowy, gdzie jest ważne to, że z pokojów wychodzi się na korytarz. Korytarz jest przeszklony z widokiem na góry. A to był czas wykopków na naszym terenie. I spotykaliśmy się rano, żeby zejść na śniadanie. I wyszedł nasz z pokoju, nasz jeden kolega, sołtys, spojrzał na te góry, a góry były wtedy przysypane już śniegiem. Spojrzał na te góry, się zamyślił, ja na niego spojrzałem, widziałem, że ma wszystkie kolory tęczy na twarzy i on mówi: o cholera, ja w górach, śniegu nawaliło, a bulwy nie zebrane. <laughs>
Pamiętam moment oddawania szkoły, to dzięki uprzejmości ówczesnego proboszcza lekcje nasze odbywały się w salkach katechetycznych przy parafii w Wielkim Klinczu. No to my prawie byliśmy szkołą katolicką, ponieważ dzieci od razu na zajęcia nie szły do naszej placówki, tylko do zakonu, czyli przy kościele w Wielkim Klinczu. Co stwierdzam, że wielokrotnie przynosiło wymierne efekty.
Nieraz siedziałam ze starszymi dziewczynkami tutaj w szkole u góry do 12 w nocy. Raz przyjechała do nas, co to jeździ w nocy, straż, tak? I nawet włączył nam się alarm, co tu się dzieje, co tu jest. Ja mówię, panowie, możecie pomóc, nie? Nam tutaj przygotowujemy się do występu.
My jak jeździmy wszędzie, to jesteśmy tacy już oblatani w tym wszystkim. Ale nocowaliśmy w hostelu dla młodzieży. No nam się tu młodzież to jednoznacznie kojarzy. No młodzież to młodzież, a tam to młodzież kolorowa z całego świata. A tu przychodzi grupa do meldowania, wszyscy oczy wybałszają. Ci też szok kulturowy, dredy różne, tam stroje, muzyka. Ale przeżyliśmy taką przygodę jak nie wiem co, ponieważ oni nas tak pięknie traktowali, tak byli dla nas uprzejmi, mili, sympatyczni. Mało tego, potem tam żeśmy sobie robili na dole jedzonko i tak obmawiamy jednego przystojnego pana czarnoskórego. O, ten to taki jest do rzeczy i tak dalej. Panie tam już wymyślają. A tu ten pan tam się uśmiecha, uśmiecha, taki 30-latek. Przychodzi do mnie i pod nos mi podstawia dowód osobisty Rzeczpospolitej Polskiej, że jest obywatelem Polski i płynną polszczyzną. Ja mówię, proszę, bardzo przepraszam za to faux pas. A on mówi, tak, jak ja się uśmiałem, tak się już dawno nie uśmiałem.
Tego Rafałka mieliśmy. On był taka maskotka nasza, taka przylepka. Ale zawsze jak mieliśmy odjeżdżać, to pytaliśmy w autobusie, czy są wszyscy, albo sprawdzaliśmy dookoła. No i przed naszym wyjazdem ktoś, ja mówię, ale nie ma naszego Rafałka, gdzie jest nasz Rafałek? Obchodzimy w koło, a Rafałek, ja mam nawet to zdjęcie gdzieś, sobie pod autobusem spacznie spał.
Z panem przewodniczącym, co należy do zwyczaju, przed dożynkami udaliśmy się z zaproszeniem do starostów dożynkowych. Wchodzimy, witamy się i widzę takie delikatne zdziwienie w oczach starosty dożynkowego, który tak na mnie patrzy, patrzy na pana przewodniczącego i mówi tak, no ja tak myślałem, że to raczej pan przewodniczący jest tym wójtem. A ja pytam, a dlaczego? No bo wójt to powinien być raczej taki bardziej pewny, wysoki, taki bardziej męski. No, nie spuentowałem tego, ale oznaczało to, że akurat ja chyba raczej ani taki pewny, ani taki bardziej męski nie jestem. No, rozbawiła mnie ta historia i ją bardzo mile i serdecznie wspominam.
KGW na zebraniu wiejskim zdarzyła się śmieszna sytuacja, bo żeśmy mówili, że jesteśmy dość prężne, żeby to wszystko rozwijać i wójt był też na zebraniu i mówił tak, bo wszystkie panie w Loryńcu są zgrane. <laughs> No jesteśmy, <laughs> jak to mówiąc, do wszystkich tych rzeczy, które chcemy zrobić, nie?
Sytuacja no, stworzyła się zabawna, ale problem był dość taki poważny, bo tutaj pani sołtys, pani Krystyna Marczyk opowiadała, że no, tam miała problem z kanalizacją, że ktoś do niej dzwonił, że no, taka sytuacja się zdarzyła, że no, to coś się zapchało, ekipa zakładu komunalnego miała też inną awarię, no i zanim dojechali, to się tam temu panu trochę tam do piwnicy lało, nie? No i pani Krystyna o tym wszystkim opowiada, no i nie zazdroszczę jej tego wszystkiego, co je tam spotkało, bo to nie było przyjemne, ale opowiada to na sesji i spojrzała mi się w oczy i powiedziała mi, a jak przyszłam do domu, to tak usiadłam i rozpłakałam się jak bober, nie? A ja mówię, pani Krystyno, jak bobr, jak bobr, nie?